Jest z nami prezydent miasta Zielona Góra, pan Jan Wasiewicki. Jest również z nami dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pan Robert Jagiełowicz, przewodniczący Rady Sportu pan Dariusz Bolinowski. Jest z nami prezes Polskiej Ligi Koszykówki pan Jacek Jakubowski. Witamy, no a szczególnie witamy naszego gościa specjalnego Marcina Gortata. Proszę, panie prezydencie.
Ja chciałbym serdecznie wszystkich Państwa przywitać. Serdecznie oczywiście jak najbardziej pana Marcina Gortata. Jestem dumny z tego, że udało nam się doprowadzić do tego, iż przyjechał Pan do Zielonej Góry, aby pobawić się z naszymi dziećmi, aby pokazać im, co można osiągnąć ciężką pracą. Więc ja myślę, że tutaj moja rola jest niewielka. Moja jest tylko i wyłącznie przywitania i oddam głos panu Marcinowi, który jest dzisiaj postacią pierwszoplanową i numerem pierwszym.
Dziękuję. Przede wszystkim również podziękowania dla prezydenta. Chcieliśmy tutaj wręczyć małą koszuleczkę, która miejmy nadzieję będzie Wam przypominała o tym, że tutaj byłem i jest to moja koszulka, w której regularnie gram w meczach, dlatego specjalne podziękowania za to, że mogłem przyjechać i za to, że będę mógł się spotkać z młodzieżą w Zielonej Górze.
Dziękuję bardzo.
Rozmiar właściwy.
Nawet rozmiarowo jest. No, coś będzie trzeba wymyślić.
Już wypracowany wcześniej, tak?
Ja również dziękuję za szansę, że mogłem przyjechać i potrenować tutaj z młodzieżą.
Piżamka będzie niedługo.
A przede mną będzie oczywiście dosyć ciekawy, długi trening na nowej hali. Jestem bardzo podekscytowany, żeby zobaczyć wasze maleństwo, że tak to nazwę. I mam nadzieję, że będziemy mieli fantastyczną zabawę, a oczywiście na sam koniec podpisywanie autografów.
Jeżeli któryś z naszych szanownych gości jeszcze.
Tak, wszyscy. Tak? Marcinie, te pana kampy to jakaś taka smykałka pańska do trenerki, coś na przyszłość, bo pan tak mówi, że przyjeżdża tą młodzież, tak szkoli, to z tego powodu, że pan siedział któregoś dnia i pomyślał, a trzeba pomyśleć nad sobą, kiedyś będę trenerem.
To jest dobrze, trzeba pomyśleć nad sobą, trzeba się rozwijać na pewno w wielu kierunkach i myślę, że w tym momencie poprawienie swoich umiejętności koszykarskich również sprawi to, że będę lepszym koszykarzem na parkiecie, ponieważ na co dzień jestem po jednej stronie, a w wakacje jestem po drugiej stronie jako trener i tak naprawdę rozumiem troszkę moich trenerów, rozumiem tych zawodników, co są na parkiecie i myślę, że potrafię znaleźć ten taki balans pomiędzy bycie trenerem a bycie zawodnikiem, a czasami kłamywanie trenera <laughs> albo wymyślanie ze strony trenera do zawodnika jakiejś historii, dlatego wiem, jaki jest mniej więcej ten balans, staram się oczywiście nauczyć, ale przede wszystkim jest to zabawa. Chciałem przekazać moje doświadczenie, moje umiejętności i miejmy nadzieję, że ktoś coś to złapie małego.
Czy pan sobie wyobraża, że po takim wyjeździe w każdym z tych miast 150 chłopaków zgłasza się do miejscowego klubu albo siedzą trenerzy miejscowego klubu i patrzą, oho, tutaj chłopak się dobrze rusza, to go zaraz zabieramy, albo podpatruje, jak pan prowadzi rozgrzewkę i on też tak poprowadzi rozgrzewkę?
Ależ po to właśnie tutaj jesteśmy, o to właśnie chodzi, żeby trener podpatrzył, co robimy, żeby podpatrzyli przede wszystkim działacze na rynek, jaki mamy na kampie i myślę, że z każdego kampu, jeżeli wyłoni się dwóch, trzech zawodników, którzy naprawdę ruszają się fantastycznie, mają pojęcie troszkę o koszykówce i mają taką smykałkę, mają marzenie, to czemu nie? Za rok, dwa może dołączy do klubu, zacznie profesjonalną taką karierę, gdzie zacznie się rozwijać w odpowiednim kierunku, a za 5, 6, 7 lat może będzie reprezentantem Polski, dlatego o to właśnie chodzi, żebyśmy w każdym kampie znaleźli jakiegoś dzieciaka, który może mieć wpływ na naszą koszykówkę, na historię Polski za parę lat.
Panie Marcinie, Mateusz Stolicz, Radio Zachód. Chciałem zapytać przede wszystkim o przyszłość. Pojawiają się spekulacje Orlando czy Minnesota. Wiem, że pan pewnie jest zmęczony tymi pytaniami, ale jednak one się musi pojawić. Na ile są prawdziwe te informacje, że zagra pan w Minnesocie? To jeszcze spekulacja.
Może to nie były spekulacje. Można powiedzieć, że to troszkę zostało, <clears throat> że tak powiem, zamieszanie takie wyszło. Były propozycje, były takie propozycje, a nawet kluby się nie dzwoniły tak naprawdę, żeby przedyskutować ten transfer i większe zamieszanie z tego wyszło, niż tak naprawdę było warte, dlatego były takie propozycje, ale klub z Orlando od razu się na to nie zgodził. Zadzwoniłem do agenta własnego, zadzwoniłem do trenera, menedżera i odpowiedzieli krótko, możesz kupić dom i ładnie go umeblować, bo jeszcze długie lata będziesz grał w Orlando, dlatego na razie nie ma mowy, że gdziekolwiek się ruszę. Czuję się dobrze w Orlando, mamy fantastyczny zespół, fantastycznych kibiców, dlatego na razie się nigdzie nie ruszę.
Ale pana chyba nie satysfakcjonuje pozycja zmiennika Gortata.
No już jak najbardziej nie. Już jak najbardziej nie. Chciałbym grać więcej, chciałbym rozwijać się koszykarsko, wiem, że mogę pomóc, wiem, że mogę wprowadzić tutaj jakąś zmianę na parkiecie i czy będę grał z ławki, ale będę grał w większym wymiarze czasowym, to to się dla mnie liczy, ale jeżeli mam grać znowu po 8-10 minut, to nie liczy. To jest dla mnie naprawdę rzecz, którą teraz nie potrzebuję. Potrzebuję o wiele więcej w tym momencie z klubu.
Chciałem jeszcze zapytać o eliminację do Mistrzostw Europy, one się zaczynają w sierpniu. Pan w nich zagra już na 100%?
Na 100%, na 99%, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać, prawda? Na razie jestem fizycznie, jestem sprawny, wszystko jest ok, ale do 20 jeszcze jest mnóstwo czasu. Dzisiaj jestem przekonany w 99%, że zagram dla kadry i nie widzę innego wyjścia.
Szanse na wejście z grupy, szanse i przede wszystkim ocena rywali, przeciwników.
Myślę, że musimy powiedzieć głośno, no, nie jesteśmy również jakimiś chłopcami do bicia, ale i również nie gramy z jakimiś, nie wiem, dużymi takimi ekipami, czy to Hiszpanii, czy Italii, czy Francji, że musimy Mogliśmy być. Moim zdaniem powinniśmy zbić te ekipy, które mamy w grupie, Bułgarię, Belgię, Portugalię i Gruzję. I nie ma mowy, żebyśmy nie pokonali tych ekip, nie weszli do Eurobasketu. Jeżeli nie potrafimy wygrać przeciwko takim ekipom, no to spadamy na samo dno moim zdaniem. Jeżeli nie potrafimy wygrać z takimi ekipami. Ja zrobię wszystko, co jest możliwe, żeby wygrać i pokazać tą różnicę, że Polska rozwija się w odpowiednim kierunku, Polska liga idzie w odpowiednim kierunku i to jest najważniejsze.
Na pańskiej stronie internetowej na pański temat wypowiada się niejaki Tomasz Kęsicki, który podpisał umowę właśnie z Zastalem Zielona Góra. A pan w drugą stronę może coś o nim powiedzieć? Pamięta go pan w ogóle?
Pamiętam Tomka Kęsickiego. Myślę, że Tomek był fantastycznym chłopakiem w młodości, miał fantastyczne perspektywy. Teraz patrząc, siedząc dzisiaj i patrząc teraz w przeszłość, co się wydarzyło, jestem ciekaw, czy podjął taką samą decyzję wyjazdu do Pamesy Walencja. Wtedy oczywiście on był młodym zawodnikiem, był podekscytowany, że wyjeżdża za granicę, że wyjeżdża do Ligi Hiszpańskiej, ale nie okłamujmy się, ile on tam rozegrał meczy w Lidze Hiszpańskiej. Kolejny młody talent, który wyjechał z Polski, tak naprawdę wszyscy się rzucili na tak głębokie wody. Tomasz Kęsicki na Pamesę Walencja, Cheliński na Unicaję Malaga. Do tego dochodzi Kuba Wojciechowski do Benettonu Treviso, Wojtek Baryś do Benettonu Treviso. Zapomniałem teraz nazwiska, jeden zawodnik pojechał do Realu Madryt. Wszyscy powyjeżdżali do wielkich klubów. Ja wyjechałem do średniaka. Wyjechałem, krótko mówiąc, do średniaka, bo nikt nie znał tak naprawdę Rhein Energie Kolonia. To była ekipa, która powstała 2 lata przede mną, jak ja do tej ekipy się dostałem i zbankrutowała rok po tym, jak wyjechałem. Mimo że dostali buyout z NBA pół miliona dolarów, to i tak zbankrutowali. Dlatego pojechałem do zwykłego średniaka i robiłem to, co jest dla mnie najważniejsze. Trenowałem, grałem w pierwszej piątce, rozwijałem się, grałem po 40 minut. Przeskoczyłem chyba wszystkie poziomy koszykarskie, jakie było możliwe. Grałem w drugiej lidze niemieckiej, grałem w Ekstraklasie niemieckiej, grałem w FIBA, w Pucharze FIBA, w Pucharze ULEB, na sam koniec Euroliga. Obskoczyłem w tym czasie 5 lig letnich w NBA i na sam koniec się dostałem. Dlatego Tomek Kęsicki jest bardzo fajnym chłopakiem, ale nie wiem, czy nie popełnił błędu na samym początku swojej kariery, który teraz może mieć wpływ na to, jak będzie grał.
Panie Marcinie, który pan jest raz w Zielonej Górze?
Także zostaję tutaj, spałem jedną noc i będę spał i drugą noc i na pewno zwiedzę o wiele więcej, będę grał na waszej sali, to jest pierwszy raz. Przejazdem byłem parokrotnie już przyjeżdżałem, ale pierwszy raz, kiedy się zatrzymałem i będę miał szansę tutaj popracować, potrenować.
Będzie chwila czasu, żeby pochodzić po mieście trochę, czy nie ma szans?
Mamy tak napięty plan, że ja nie wiem, czy będę miał plan dzisiaj zjeść obiad tak naprawdę.
To pan prezydent musi zadbać.